Calling all emergency services.
I mamy pożar, ja se tu siedzę.
There's been a major incident in Visabon. A subway car has derailed at the Visabon City Hall and has caused considerable damage.
Hej, siemanko wszystkim, z tej strony Bulion, Symulator Straży Pożarnej dwa tysiące czternaście.
There is a danger of collapse. All emergency services head there immediately.
Florian two to control room.
Mamy super główną misję, jedziemy, jedziemy, mamy zawalenie się w metrze, czy tam wypadek w metrze, coś się stało.
Operation accepted.
Kolaps, to chyba coś spadło, chyba zawaliło się metro. Jedziemy ratować ludzi! Setunią proszę, jest Setunia dziesięć, zaraz będzie Setunia dwadzieścia. Florian jeden i Florian cztery, czyli Florian pięć też się za nami wlecze.
My God, what's going on here?
Pole position na razie nie na moim miejscu. Wow, nareszcie jakaś akcja, większa akcja, nie kurde, będę zmywał jakieś lubrykanty, kurde, czy co, jak to, co tam mówiłem? Oleje, wszystko z ulicy. Ja tu, kurde, muszę mieć grube akcje. Dwie i pół, trzy minuty muszę dotrzeć. No oni już tam są! Nie przejadę przez to, co? Ktoś już próbował? Dobra, jedziemy.
Good work yesterday, by the way.
O, już się stąd już się stąd pali, już się stąd pali, aż się jąkam z ekscytacji, co tam będzie, co tam będzie, grubo będzie, będzie grubo. A że ja jestem szefem, no to tylko na mnie czekają. Nie wiem, czy to fire chief. Chief, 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 szef kuchni, szef kuchni. Nie, czy kitchen chief to jest. Fire chief, to jest szef jakiś, jakiś szefem jestem chyba.
My God, what's going on here?
Nie wiem, co to jest. Nie znam się na poziomach takich. Ło, ale pożar!
Florian two to control room. Vehicle has arrived at operation location.
No dobra, mamy pożar gdzieś pod nami. Ja idę się wydobywa. <clears throat> Zejście do metra, proszę. Tu jest zejście do metra, dobra. Florian dwa, poproszę o maskę tlenową.
Co tu się dzieje? Cholera. Dobre, o, Mietek, lej, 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 lej. Fuck. Wszystko się jara. Over here. Gdzie over here? Halo. Proszę panią. Halo, hop, hop. Wow. Co tu się stało? Słyszę cię. Nie wiem, gdzie jesteś. Coś do środka musimy się jakoś dostać. trzynaście minut. Słyszę cię, słyszę, słyszę, słyszę. Ale jak się do ciebie dostać, to to jest zagadka. Mietek, polej tu. Dobra, to się zawaliło coś. E, sytuacja wygląda na to, że musimy najpierw ugasić ten ogień, żeby się dostać do poszkodowanych, którzy są w środku. Dobra. Daj mi tylko węża. Idziemy na dół. Czy ja założyłem maskę? Dobra. Pięknie, pięknie. Gazy. Tak. Kurde, gasisz to pół godziny i nic ci się nie udało jeszcze. Wow! Musimy chodzić powoli, żeby nam się nic nie stało. Jest. Mamy dostęp. No i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. Jesteśmy tutaj i... Pożar, pożar, pożar. Dobra, tu leży baba. Wow. Jezus Maria, co to jest? Co jest to za pożar?
Dobra, kradniemy ją. Tu się jeszcze coś... Fuck! Na łeb mi zaraz zawali. Gdzie jest ten gościu? Dobra, idziemy tutaj i do sanitariuszy. Trzymaj to. Dobra, idziemy. Szybko, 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 szybko. Pośpiech, pośpiech. Tutaj ludzie giną. Kurde, te niestabilne. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Mogę zginąć zaraz. Co? Na łeb mi się zawalić. Cała, cały sufit. A, nowy symulator? Dobra. Nosimy już poszkodowanych. Ktoś mi mów, pisał w e, komentarzach, że nie mówił ofiara, że ofiara to jest, że nie mówi się ofiara na kogoś. No, mówi się ofiara, ofiara wypadku. Nie mówię, że ofiara śmiertelna. Dobra? Nie wiem, czy to mam jeszcze raz ścinać, czy co? Dobra, mam wszystkie osoby chyba. Tam nie widziałem więcej. Czy mam to jeszcze dogasić? Tam to coś płonące. Uh, the and all mission you must not station. Okej. Chyba musimy troszeczkę udoskonalić nam tą konstrukcję, co tam jest, żeby się nie zawaliła. Wiecie? I teraz tak. To chowamy. Bierzemy. Żeby nam to się nie zawaliło. A tutaj się jeszcze strasznie dymi. Wiecie? Mm. No właśnie tam. Jeszcze tu trzeba będzie. Tam. Dobra. Łazimy w tej masce i łazimy. A ona nam się kończy.
Wiecie, ono się nam kończy. Weźmy sobie z Floriana trzy maskę. To jest pełna. Ale Florian trzy nie ma chyba podtrzymki. Ale tu jest. Dobra. O, tutaj jest jakiś od odkażania, jakiś symulator. Cholera. W tamto miejsce nigdy nie lubiłem iść. Jeszcze tutaj. Kurde, przynieśliby tego więcej, a nie. O, dawaj, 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 dawaj. Biegaj, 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 biegaj. O, dobra, jesteśmy na zewnątrz. Jeszcze powinniśmy postawić nam takie specjalne dmuchawy, które by nam ten cały dym od, e, odsysnęły i by nie było. Chyba że mają tutaj wentylację. And the, the operation successful. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Do następnego razu.
Good morning, everyone. In yesterday's major incident, you once again acted in exemplary fashion, preventing even greater damage. For this, I am promoting you with immediate effect to the rank of leading fire chief. Congratulations.
Woo!
I'm assigning you as the driver of Fire Engine Florian two today.
Dobra, Florian dwa, tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Do następnego razu.
Ensure that the vehicle is tanked up and ready.
Trzymajcie się, cześć!